Cześć figurkowcy, dziś czas na coś naprawdę kultowego. AlienBigChap, legendarna skala jeden dwa od Sideshow. Dzięki uprzejmości Piotra możemy Wam pokazać dzisiaj to kosmiczne monstrum z bliska. Let's go! Ale zanim przejdziemy do środka, rzućmy okiem na artbox. Czas uwolnić Big Chapa. Standardowe pakowanie od Sideshow, czyli solidny styropian. Popiersie składa się z głowy, korpusu, jest limitowane do dwóch tysięcy sztuk na świat.
Ten bust w skali jeden do dwa to nie ozdoba, to ikona kina science fiction i horroru. A limitowana edycja do dwóch tysięcy sztuk na świat, czujesz się jak właściciel czegoś naprawdę rzadkiego. To nie jest po prostu zwykły alien. To The BigChap z siedemdziesiątego dziewiątego, czyli klasyka, oryginał i groza. Jeszcze raz wielkie podziękowania dla Piotra za udostępnienie tego potwora do unboxingu. Jeżeli też jesteście fanami Obcego, to dajcie znać, czy postawilibyście go na półce. Zostawcie lajka, suba i dzwoneczek. Więcej legendarnych figurek, bustów już wkrótce na naszym kanale. Nie zapomnijcie też odwiedzić naszej wystawy Mikroskala koło Konina, a ja żegnam się z wami do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, cześć! A do tego czasu trzymajcie się z dala od szybów wentylacyjnych.